Coś się kończy i coś się jednocześnie zaczyna. Podczas gdy większość kibiców myślami jest już przy startującym dziś Euro dwa tysiące dwadzieścia, przed piłkarzami Fortuna pierwszej Ligi finisz sezonu, który zapowiada się nie mniej pasjonująco. Dziś w naszym magazynie postaramy się więc połączyć oba te wątki. Startujemy. Zaczynamy jak zwykle od najpiękniejszego gola trzydziestej trzeciej kolejki. W komentarzach pod naszym filmem kibice wskazali na to trafienie Nemanji Mijuszkowicza. No dobrze, ale zajmijmy się już tym, co czeka nas w najbliższych dniach. Jak zwykle przedstawiamy wam sześć powodów, które powinny zachęcić was do śledzenia rozgrywek Fortuna pierwszej Ligi. Na początek mała zagadka. Jak myślicie, ilu kadrowiczów Paulo Sousy miało w przeszłości okazję grać na zapleczu Ekstraklasy? Część z was wymieni pewnie w pierwszej kolejności Przemysława Płachetę. Część pamięta, że stosunkowo niedawno w Fortuna pierwszej Lidze grali Tymoteusz Puchacz czy Jakub Moder. Ale gdybyśmy powiedzieli wam, że aż ośmiu z grona powołanych na turniej grało w bliższej lub dalszej przeszłości na zapleczu Ekstraklasy, ba, dwóch z nich grało tam jeszcze w roku dwa tysiące dziewiętnastym. Pewnie bylibyście tym nieco zaskoczeni. Spróbujcie zatem wytypować teraz te nazwiska, a my zabierzemy was w małą podróż do przeszłości. Zaczynamy od historii sprzed dziesięciu lat. Właśnie wtedy dwudziestoletni golkiper Łukasz Skorupski po pierwsze szlify zbierane w seniorskiej piłce wybrał się z Zabrza do Radzionkowa. Wypożyczenie na rundę wiosenną sezonu dwa tysiące dziesięć jedenaście miało Skorupskiemu pozwolić zebrać cenne doświadczenia, a Ruchowi pomóc w walce o utrzymanie na zapleczu Ekstraklasy. Fragmenty meczu, które oglądamy, to właśnie to spotkanie, które pierwszoligowy byt w Radzionkowie zapewniło. Na stadionie w Wodzisławiu Śląskim Łukasz Skorupski zatrzymał ofensywę Piasta Gliwice i przyczynił się do bardzo istotnego zwycięstwa. Piastowi nie pomogła wtedy nawet obecność na trybunach Kamila Glika, który jakiś czas wcześniej z Gliwic przeniósł się do Włoch. Kto by wtedy pomyślał, że dziesięć lat później obaj ci panowie grać będą w Serie A i będą się regularnie spotykać na zgrupowaniach reprezentacji. A skoro jesteśmy we włoskich klimatach, Bartosz Bereszyński. Pamiętamy go z Legii Warszawa, wcześniej z Lecha Poznań, gdzie stawiał pierwsze ekstraklasowe kroki. Natomiast mało kto pamięta dziś, że sezon dwa tysiące jedenaście dwanaście obrońca Sampdorii spędził w innym poznańskim klubie, w Warcie. No właśnie, dziś obrońca, bo wówczas Bereszyńskiego oglądaliśmy w zdecydowanie bardziej ofensywnej roli. Jako lewoskrzydłowy, a czasem nawet napastnik, Bereszyński zdobył dla Warty jedną bramkę i dołożył do tego aż pięć asyst. Jedną z nich ze starcia z G K S-em Katowice właśnie oglądamy. O ile w kontekście Skorupskiego i Bereszyńskiego mówiliśmy raczej o epizodach, o tyle trzej kolejni panowie na zapleczu Ekstraklasy pograli nieco dłużej. Najwięcej, bo aż czterdzieści osiem pierwszoligowych występów zaliczył jeden z bohaterów przedostatniego sparingu biało-czerwonych z Rosją. Chodzi oczywiście o Jakuba Świerczoka, który na zapleczu bronił barw dwóch klubów i w obu był niezwykle skuteczny.
Jeszcze przed zagranicznym transferem Świerczok strzelał dla Polonii Bytom, dla której w osiemnastu meczach zdobył aż dwanaście bramek. Ten dorobek reprezentacyjny napastnik przebił jeszcze w sezonie szesnaście siedemnaście, gdy strzelał jak na zawołanie dla G K S-u Tychy. szesnaście goli, z czego aż dziewięć zdobytych w sześciu ostatnich kolejkach sezonu. I choć sporo się od tego czasu pozmieniało, niektóre rzeczy, co zresztą sami widzicie, pozostają niezmienne, niezależnie czy strzela się na zapleczu Ekstraklasy, czy w reprezentacji Polski. Barw dwóch pierwszoligowych klubów, choć ze zmiennym powodzeniem, bronił również Tymoteusz Puchacz. O ile wiosną dwa tysiące osiemnastego roku nie brakowało mu powodów do radości, wszak Puchacz wraz z kolegami z Zagłębia Sosnowiec właśnie wywalczył awans do Ekstraklasy, o tyle w kolejnym sezonie tak przyjemnie już nie było. W barwach G K S-u Katowice co prawda udało mu się zdobyć kilka naprawdę efektownych goli, ale w końcowym rozrachunku nie pomogło to uratować dla Gieksy miejsca w Fortuna pierwszej lidze. Rok po radości z awansu był więc smutek z powodu spadku, choć dziś wiemy już, że zarówno Puchacz, jak i zespół z Katowic z tamtego wydarzenia wyciągnęli właściwą lekcję. Słodko-gorzkie wspomnienia z pierwszoligowych występów może mieć też kolejny zawodnik biegający w bocznych sektorach boiska. Przemysław Płacheta to do spółki z piłkarzem, o którym opowiemy za chwilę, człowiek, któremu przejście z gry na boiskach Fortuna pierwszej ligi do gry w reprezentacji zajęło najmniej czasu. Jeszcze w maju dwa tysiące dziewiętnastego roku, a więc niemal dokładnie dwa lata temu, Płacheta strzelał dla Podbeskidzia Bielsko-Biała. Strzelał, a oprócz tego rozwijał rzecz jasna niezwykłe prędkości na skrzydle. Sezon wcześniej zaliczył co prawda spadek, jeszcze jako zawodnik Pogoni Siedlce, ale rozegrał tam raptem jedenaście spotkań. A czy pamiętacie, że jeszcze dwa lata temu po boiskach Fortuna pierwszej ligi biegał też ten pan? Jakub Moder nieco się od tego czasu zmienił, ale przecież w sezonie osiemnaście dziewiętnaście bronił on barw Odry Opole, w której zresztą z konieczności wystąpił nawet kilka razy na pozycji napastnika. Zresztą jego przykład pokazuje, jak wiele może się zmienić w życiu piłkarza w stosunkowo krótkim czasie. Słabsze występy w Odrze sprawiły przecież, że Moder nie dostał powołania na rozgrywany w Polsce mundial do lat dwudziestu, a dziś, dwa lata później, ma już w dorobku dziesięć występów w seniorskiej kadrze i dwie bramki, w tym tę zdobytą na Wembley. No a skoro powiedzieliśmy już o dwóch przyjaciołach z Lecha, a więc o Puchaczu i Moderze, wypada do kompletu dorzucić też Kamila Jóźwiaka. Co prawda jego pierwszoligowy dorobek ogranicza się do dwunastu występów, ale to właśnie w G K S-ie Katowice miał okazję spotkać się po raz pierwszy z Jerzym Brzęczkiem, pod którego skrzydłami kilka lat później zadebiutował w seniorskiej reprezentacji Polski. Kibice Gieksy nie wspominają co prawda dobrze tamtego sezonu, a zwłaszcza pamiętnego meczu z M K S-em Kluczbork, choć akurat po trafieniu Jóźwiaka nic nie zapowiadało katastrofy, która miała nadejść kilkadziesiąt minut później. A na koniec historia najstarsza, ale jednocześnie najbardziej imponująca. trzydzieści dwa mecze i dwadzieścia jeden zdobytych goli. To dorobek króla strzelców zaplecza Ekstraklasy sezonu dwa tysiące siedem dwa tysiące osiem, niejakiego Roberta Lewandowskiego. To właśnie dwa sezony spędzone w Zniczu Pruszków były dla Lewandowskiego przepustką do transferu do Lecha Poznań, no a co wydarzyło się później, wszyscy doskonale wiemy.
Można więc chyba pokusić się o stwierdzenie, że kariera najlepszego piłkarza świata rozpoczęła się, a z całą pewnością nabrała rozpędu właśnie na zapleczu Ekstraklasy. A czy w gronie obecnych zawodników Fortuna pierwszej Ligi są przyszli reprezentanci Polski? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. A po tym reprezentacyjnym wątku czas wrócić do tego, co najważniejsze w końcówce sezonu Fortuna pierwszej Ligi. Przed nami ekscytujący bój o dwa miejsca premiowane bezpośrednim awansem. Dwa miejsca, na które chrapkę mają trzy zespoły. Na pole position wyścigu o awans jest w tym momencie Radomiak Radom, który po ostatniej arcyważnej wygranej w Gdyni i wpadce Termaliki został nowym liderem. Podopieczni Dariusza Banasika wszystko mają więc w swoich rękach.
Myślę, że wszyscy są bardzo pozytywnie nakręceni na to spotkanie. Po meczu w Gdyni już była duża euforia, ale nie dająca jeszcze awansu, więc od poniedziałku, wtorku tutaj gdzieś chłodna głowa i spokojne przygotowywanie się do niedzielnego spotkania z Koroną. Bardziej świadomość stawki, o jaki będziemy się mierzyć w niedzielę i myślę, że presję może mieć G K S Tychy, który musi liczyć nie tylko na swoje zwycięstwo, ale także potknięcie którejś z dwóch pierwszych drużyn.
Na drodze do awansu będzie chciała z pewnością stanąć Korona Kielce. Trudno więc o ciekawszy finał sezonu. W końcu nie od dziś wiadomo, że starcia między tymi zespołami przez kibiców traktowane są wyjątkowo. W związku z tym wysokiej temperatury możemy spodziewać się nie tylko na zielonej murawie.
Na pewno przyjadą zmotywowani podwójnie, można powiedzieć, bo, bo gdzieś to są derby tutaj dla obydwu drużyn. Ale my skupiamy się tylko i wyłącznie na sobie i myślę, że u siebie jesteśmy bardzo mocni, pomimo dwóch porażek w tej rundzie, w obu meczach tych dominowaliśmy. Idziemy na boisko dominować i tylko i wyłącznie wygrać.
Obecność w składzie zawodników doświadczonych w kontekście gry o awans może odegrać na finiszu sezonu niebagatelną rolę. Jedną z takich osób jest właśnie Mateusz Cichocki, który sztuki tej dokonał w sezonie dwa tysiące siedemnaście osiemnaście w barwach Zagłębia Sosnowiec. W trwającym sezonie Cichocki jest liderem defensywy i jedną z kluczowych postaci Radomiaka.
Były to bardzo fajne czasy i dla Sosnowca, i dla klubu. Myślę, że wspominam je bardzo dobrze, bardzo fajnie. Aczkolwiek nie chciałbym już do tego wracać, bo mamy coś do zrobienia w Radomiu i myślę, że w niedzielę przekonamy się po raz drugi, jak to smakuje.
Drugą drużyną, która wciąż sprawę awansu ma w swoich rękach, jest Bruk-Bet Termalica. Sytuacja Słoników jednak mocno się skomplikowała i po ostatnich dwóch porażkach wciąż nie są oni pewni promocji. Szczególnie bolesna mogła być miniona kolejka, gdy w Łodzi punkt na wagę awansu wymknął się Termalice w ostatnich sekundach i ostatecznie przegrała ona z Ł K S-em dwa do trzech.
To, co się stało w ostatnich sekundach, pełna dramaturgia i na pewno nie potrafi... Ciężko cokolwiek powiedzieć w tych, w tych momentach, co, Co się wydarzyło, bo straciliśmy bramkę w ostatnich sekundach meczu, która no, dawała nam awans.
Bruk-Bet, tak jak zostało już wspomniane, stracił pozycję lidera, ale wciąż może wywalczyć upragniony awans. W niedzielę do Niecieczy przyjedzie grający już teoretycznie o nic Stomil Olsztyn, co może być dla Termaliki sprzyjającą okolicznością. W drużynie Mariusza Lewandowskiego nastroje przed tym spotkaniem są bojowe, a po końcowym gwizdku nikt nie wyobraża sobie scenariusza innego niż świętowanie awansu.
Ja wierzę w ten zespół, wierzę, że jesteśmy drużyną, która zasługuje na ten awans i pokażemy to w następnym meczu, że ten zespół przez całą ligę był naprawdę w dobrej formie i, i ja wierzę w ten zespół, że to zrobimy, także w następnym meczu zrobimy trzy punkty i będziemy się cieszyć wszyscy z tego awansu.
Z pewnością każdy kibic Słoników życzyłby sobie powtórki ze starcia ze Stomilem z rundy jesiennej. Bruk-Bet wygrał wówczas efektownie cztery do jednego, a hat-trickiem popisał się Roman Gergel, którego lada moment będziemy mogli określać mianem króla strzelców ligi. W niedzielę każde trafienie Słowaka i jego kolegów z zespołu może okazać się bezcenne. Nadzieję na bezpośredni awans nadal może mieć również G K S Tychy. Tyszanie nie mają jednak komfortu, o jakim mogą mówić w Niecieczy i Radomiu, bo oprócz realizacji swojego zadania będą musieli spoglądać na to, co dzieje się na pozostałych stadionach. G K S jest jednak na fali i wygrał dwa ostatnie trudne wyjazdowe spotkania. Najpierw w Łodzi z Widzewem, a w miniony weekend wysoko, bo aż pięć do jednego z Odrą.
Skupiamy się na sobie i myślę, że przed rozpoczęciem sezonu, jakby ktoś nam powiedział, że będziemy przed ostatnią kolejką na trzecim miejscu i mieli realne szanse na awans bezpośredni, no to myślę, że każdy brałby to w ciemno, więc myślę, że i tak jesteśmy w dobrym położeniu i na dobrym miejscu.
W ostatniej kolejce przed G K S-em starcie z teoretycznie najbardziej wymagającym rywalem, Ł K S-em. Tylko pozornie będzie to mecz przyjaźni, bo w praktyce również gościom zależeć będzie na zwycięstwie. Celem Ł K S-u jest bowiem jak najlepsza pozycja startowa w barażowej rywalizacji.
Oni też walczą o czwarte miejsce, czyli o mecz u siebie w barażach, więc na pewno tutaj nie przyjadą i się nie położą. I spodziewamy się ciężkiego meczu, zresztą jak każdy w tej lidze i tutaj nie ma łatwych drużyn, łatwych meczów, więc na pewno przygotowujemy się na walkę. Duże roszady, zmiany trenerów, trochę nie wiadomo o co chodzi, ale nie, nie skupiam się na tym i, i, i skupiam się tylko na tym, żebyśmy my dobrze zagrali, bo tak naprawdę wszystko od nas zależy. Chcemy wygrać ten mecz.
Podobnie jak Mateusz Cichocki, również Szymon Lewicki ma już w swoim piłkarskim dorobku awans do Ekstraklasy. Ba, jemu ta sztuka udała się dwukrotnie, we wspomnianym już sezonie siedemnaście osiemnaście wraz z Zagłębiem, a także rok później w barwach Rakowa Częstochowa. Teraz do C V chciałby dopisać kolejny sukces i wraz z G K S-em w niedzielne popołudnie cieszyć się z awansu.
Przede wszystkim grać dalej swoją piłkę i, i, i skupić się tylko i wyłącznie na tym jednym ostatnim meczu. Nie można za dużo myśleć przed takim meczem, no bo to może splątać nogi. Po prostu trzeba wyjść. To, co graliśmy chociażby z Odrą, wygrać i, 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 i czekać na, na wyniki innych zespołów.
A w piątej części naszego magazynu powracamy do wątku startujących w piątkowy wieczór Mistrzostw Europy. Tym razem spojrzymy jednak na turniej z nieco innej perspektywy, bo przecież nie tylko my mamy nadzieję na sukces naszej reprezentacji. Czego spodziewają się po turnieju pierwszoligowi Stranieri? Na początek zajrzyjmy do frakcji holenderskiej, której przedstawiciel występuje na co dzień w Stomilu Olsztyn.
They have a good squad, but in my opinion, they miss Virgil van Dijk because he's very he's a leader on a, on a back three. So because I think they will play three five two. So if you have Virgil van Dijk, he's really a, a beast, a leader. So I think they will miss them. But they have potential maybe to semi-finals, quarterfinals, I think. So we will see. I think the best player from the Dutch uh, national team is Memphis Depay. So I think that's the strongest point. So they have to create very a lot of space for him so he can show what he have.
Z pewnością rozbudzone apetyty mają również Chorwaci, pamiętając dokładnie to, co wydarzyło się z ich udziałem podczas mundialu w roku dwa tysiące osiemnastym. Czy zdaniem Mario Zebicza z Korony Kielce Chorwatów stać na powtórkę z rozrywki?
I think that we have a very good team with too many individual players, and you know the captain is Luka Modric, who was Ballon d'Or. I can't now predict the result, but I hope minimum half final because of very good players, because of um, Modric, Brozovic, Kovacic and Kramaric also, who scored twenty goals in Bundesliga. Minimum is half finals, but we, we hope will be final also. First or second place, like in the World Cup. But I hope my childhood friend Nikola Vlasic, I think maybe he can. He's the player of C S K A Moscow. He has now twenty-three years old, and I hope also he will, after Luka Modric.
Nas z pewnością szczególnie mocno interesować będzie postawa reprezentacji Słowacji, przede wszystkim w pierwszym spotkaniu, które czeka nas już w poniedziałek. Głos w tej sprawie oddajemy zawodnikom Puszczy Niepołomice.
W naszej drużynie jest potencjał, a ja myślę, że jest du- duża jakość w obronie w naszym zespole i doświadczenie. Jest tam tylko, myślę, w zespole tylko dwie gwiazdy, Škriniar i Hamšík. Hamšík już ma swoje lata, ale jest dos- doświadczony i wierzę, że Škriniar będzie trzymać całą obronę. No i nasza taka jakość jest taka, taka, taki zespół i dyscyplina. Ale nie mamy takie gwiazdy w ataku jak Polska. Nie mamy Lewandowskiego.
Myślę, że mało startu za reprezentację, dużo piłkarzy i są dużo młodych jest. Jest to taki nowy zespół i, i ale bardzo mocny, ja myślę. I myślę, że to będzie taki remizowy mecz.
Słowacy doceniają więc klasę swojego pierwszego rywala i spodziewają się w meczu z Polską trudnej przeprawy. No dobrze, więc jaki wynik padnie w meczu biało-czerwonych ze Słowacją?
Ja myślę, że jeden jeden będzie. I Lewandowski, a Duda z naszej strony.
Ja myślę, że trzy jeden dla Słowaków.
A ja myślę, że dwa jeden zvíťazí slovácka družina.
Na koniec natomiast czas na obrońców tytułu, czyli reprezentację Portugalii. Przed pięcioma laty nieco niespodziewanie wygrała ona turniej we Francji. Czy teraz będzie stać ją na powtórzenie tego sukcesu?
Eu acho que é um grupo muito difícil, uh, acho que vão ser jogos muito, muito equilibrados, que se vão decidir em pormenores. Temos uma equipa muito completa, muito competitiva, com muita qualidade e temos muitos jogadores na frente que se podem destacar. Obviamente que o Ronaldo tem uma preponderância muito maior, mas acho que a equipa portuguesa vale pelo seu todo.
E acredito que não será só o Ronaldo a, a brilhar, mesmo que sem o Ronaldo acho que tínhamos uma seleção que poderia também lutar pelo, pelo campeonato europeu. Uma seleção vive muito de, do grupo, da estratégia, são, são poucos jogos, são, é, é um torneio, pouca, não podemos jogar muito abertos. Se calhar Portugal tem qualidade realmente para jogar muito ao ataque, mas se calhar se jogasse dessa forma, se calhar não tinha tantos resultados como tem tido nos últimos anos. Uhum. Se nós ganha, não nos podemos esquecer que ganhamos o último europeu dessa forma.
A jako szósty powód, jak zwykle, traktujemy pozostałe spotkania niedzielnej kolejki. Poza opisaną już walką o bezpośredni awans grać będziemy także na sześciu innych stadionach. Bardzo interesująco zapowiada się też walka o miejsce szóste, a więc gwarantujące udział w barażach. Górnik Łęczna w meczu z Sandecją Nowy Sącz nie będzie mógł pozwolić sobie na potknięcie, jeśli oczywiście nie chce ułatwić zadania Miedzi Legnica. Zespół Jarosława Skrobacza podejmie Zagłębie Sosnowiec. W pozostałych spotkaniach Spadkowicz G K S Bełchatów pożegna się z rozgrywkami Fortuna pierwszej Ligi w Niepołomicach, starciem z Puszczą. Z kolei pewne utrzymania po poprzedniej serii gier G K S Jastrzębie i Resovia zmierzą siły w bezpośrednim pojedynku. Przygotowująca się do rywalizacji barażowej Arka Gdynia na zakończenie pojedzie do Głogowa na mecz z Chrobrym, natomiast Widzew postara się udanie pożegnać ze swoimi kibicami, pokonując Odrę Opole. Podsumujmy więc i spójrzmy, jak wygląda pełen rozkład gier ostatniej kolejki. Na sportowych kanałach Polsatu będziemy z uwagą śledzić walkę o awans, która toczyć się będzie równolegle w Radomiu, Niecieczy i Tychach. Wszystkie pozostałe mecze jak zawsze na platformie I P L A. Mamy nadzieję, że czujecie się teraz dobrze przygotowani na ostatnią kolejkę sezonu w Fortuna pierwszej Lidze. Zapraszamy więc w niedzielę przed telewizory, no a w poniedziałek na nasz magazyn podsumowujący wszystko to, co wydarzy się w trzydziestej czwartej kolejce. Do usłyszenia.